Noah, 18:21. Nie pytaj o przeszłość, bo ci nic nie powiem. Z teraźniejszości nie potrafię. O przyszłość również, bo pomysłu na nią nie mam wcale. I kolejna taka noc, kiedy spać nie potrafię. Księżyc wszedł już wysoko, a ja nadal zasnąć nie potrafię. Nie pytaj, co u mnie, bo sam odpowiedzi na to pytanie nie znam wcale. I kolejna taka noc, kiedy sam spać nie potrafię. Zgubiłem się w tym życiu i odnaleźć nie potrafię. Tyle różnych informacji nieprawdziwych, że sam nie wiem, w co wierzyć mam. Tyle fałszywych zeznań i twarzy, że sam zaufać nikomu nie potrafię.